Siemanko, czekaj, nagrywa się. Siemanko widzowie, jesteśmy na koncie brata yy, i będziemy otwierali...
Siema.
O, jest już tu starcie plus, patrz, pojawiło się.
No tak, no, bo ja wiem.
Dobra, otwieramy darmowego megaboxa u niego na koncie.
A pokazać szansę?
No pokaż, jak chcesz. Otwieramy u niego darmowego megaboxa. Przy okazji możecie pisać w komentarzach, czy, czy wam coś z niego dropnęło. No patrzcie, ogromne szanse na legendę. Otwieramy. Liczymy, że coś dobrego wypadnie. No i nic, niestety.
Hmm. Ja mam na tym koncie małego takiego peszka, ale zobaczymy.
Siemanko widzowie, jesteśmy już u mnie. No i powalające to lobby, można powiedzieć. Fajna animacja. O, już mój brat wygrał na eliminacjach, plus trzy i zwycięstwo. trzynaście pucharków dostałeś?
No.
No to najsowo. No i mam tutaj klub. Trochę powoli to obczajam. No to tutaj macie normalnie, tak jak było. Tu macie hasło, kto jest online, możesz patrzcie, zaprosić kogoś.
To zaproś mnie.
Spróbuj na przykład, nie wiem, o i tu mamy kogo możemy zaprosić na, na zadymę, bo jestem ustawiony. Tu na przykład grają w moim, y, z mojego klubu teraz tacy ludzie. No czaj, tu jest czat klubowy. To jest drużyna, kogo byś mógł zaprosić. Dobra, obczajam. Z nami są tak jak byli. Aktualności takie normalne. Czekaj, zobaczymy, ba... Czekaj, tu jest jakiś balans jest, czy nie ma jeszcze balansu? Yy, są, jest balans, dobra. Nie, czekaj, to jest o tej aktualizacji. No to aż gniewnie uderza swoją miotłą. Zejdź z drogi, no, no. Yy, dobra, gadżet. Pigułka mimo złości, aż musi się jakoś przyzbierać. Gdy odpali ten gadżet przy pełnym wskaźniku furii odzyska. No, czyli takie y, odzyskanie życia. Gwiezdna moc, o to od razu dwie są. Trafiając przeciwnika, aż wpada w jeszcze większą złość. Nie wiem, o co chodzi z tą złością, jeszcze go nie testowałam, to nie wiem. Yy, dobra, tu jest drugi. Pasywny. Kurczę.
O, Aruś, zająłem trzecie miejsce.
A, to jest taki ten, dodatkowa jakaś. Ładuje się. A, to jest ładujący się. Dobra, dobra.
I mam osiem.
Skinem to wiedziecie, czarodziej Barley za Ligę Mocy, dwadzieścia pięć k Star Pointsów. Yy, Ninja, no to będzie ten z karnetu za siedemdziesiąt poziom. Shelly księżniczka będzie za pierwszy. Barley będzie za osiemdziesiąt gemów. Yy, Książę Kiełek też. Szmaragdowy też.
O, patrz, Aruś, jak...
Yy, El Primo będą za sto pięćdziesiąt. Za trzysta gemów będzie ta królowa Pam. Ja nie mogę. Księżycowy Piper sto pięćdziesiąt, przystojny Gold pięćdziesiąt. No i złote skiny do srebrne, bo Gale, Nani, Bea i Sandy.
Co to jest za klub?
Frank, co to będzie? Bazowy Frank, D J Frank. A będą w sensie jakieś te... Y, może ulepszone będą te skiny, no. A bazowy Frank był w ogóle? Nie wiem. Piperka to czaszka Piper. Oznaki będą animowane do skrzyka, do... Squeaka, Boże. <laughs> Do mega skrzynki Dary, do Asha klaskane odznaki. To będą jakieś nowe, ciekawe. Do Baza i do Griffa. No i będą jakieś nowe odznaki, no za esporty. Wydarzenia to będzie ekran ładowania, nowe tło w głównym menu, muzyka w głównym menu, nowe środowisko dziedziniec zamku. To będzie pewnie, chodzi o ten, o karnet, tak się będzie nazywał. Wydarzenie księżycowe, tło w głównym menu.
No jakieś tutaj zmiany, to to starcie dodane. Yy... Dobra, dobra. Mapy gorącej strefy usunięte. Zakrzywienie czasu, żelazny lin, sabotaż. Godzina otwarcia zmian. Jakieś mapy będą usunięte. Tak. Począć czas po fali oko. A, nowe będą dodane nowe i usunięte nowe. No fajnie. Yy, kostnice pamiętam w napadzie. Yy, bo to tak się pewnie zmieniać. Jakaś myjka.
To też mam megabox.
Park rozrywki, mecha walka. Masz coś megabox jakiegoś?
No mam jeszcze jednego.
A dobra, zaraz nagramy. Czekaj, mapa nokautu bez zmian. Liga mocy, zmniejszona ilość map w puli z czterech do trzech. Usunięcie oblężenia. O nie, wywaliłem, wywaliłem. Czekaj, jeszcze raz. Kurde, ale to długie jest.
Co to jest?
Dopiero jesteśmy w połowie. Omawiamy teraz to, co będzie. Gorąca strefa to będą te mapy. No to sobie patrzcie. Takie będą mapy. Oblężenie i nokautu nie będzie. Oblężenie będzie dobrze, nie lubię grać na oblężeniu w ogóle. Yy, dobra, co tutaj mamy?
Oblężenie będzie? Jest.
W Lidze Mocy. No czat jest ulepszony, lista znajomych ulepszona.
A, to widzę moc.
Yy, dobieranie w drużynę, jakiś tam sklep. Dodane trzy kolejne skiny do archiwum. Wyścigowiec Brock, to pamiętam. Maskotka Daryl. I Viking Bull. A, no to troszkę kiepsko. No ale trudno.
O, za zła królowa Pam.
Balans, no to nowości z balansu. W Lidze Mocy tam jest banowanie. Częstotliwość używania gadżetów. No dobra, to jeszcze będziemy omawiać. Na razie zrobimy z tego najwyżej jakiś ogólny odcinek z tego, z balansu. No a teraz otwieramy tego megaboxa. No to, o, jest to starcie, dobra. Zaraz może pykniemy jakąś waleczkę. Yy, no jest ten sklep.
Ze mną!
Ciekawe, czy jakoś się zmienił. Nie, sklep tak samo. No ja nie mogę zrobić żadnej postaci, no to wiecie.
No to po co otwierasz? <laughs>
No, czemu nie otwierać?
O. Ej, zagrasz zaraz ze mną waleczkę, Aruś?
Dobra. Yy, czekaj, spróbuję... O, tu tak się... Ej, fajnie to wygląda, fajnie to wygląda ogólnie. Co tu było? Utwórz kod, dobra, czaję, o co tu raczej chodzi. Misje i kart na razie się nie zmieniają, dopiero będzie. Zadymiarze. Nie wiem jeszcze, o co chodzi tymi wykrzykniczkami. Chyba że... Czekaj, ja mam...
Może masz Star Power i nie możesz może tego ulepszyć.
No tak, że mam, dziewią... że mam dziewiąty poziom, tak, tak, bo mam na wszystkich.
Że nie możesz ulepszać.
Oj, będzie aż za cztery dni dwadzieścia trzy godziny. Ej, wypróbujemy go sobie.
Co to?
No aż.
Aż po Abyssa. <laughs>
No.
A ten pasek furii się odbije, dziwne. Mały ma zasięg, ale tylko po osiemset on wali? No. Nie, tysiąc dwieście teraz. Chyba że to zależy, czekaj, na daleko wali. Nie, tak samo. Nie wiem, czemu było osiemset przez chwilę. Super, a tak czekaj, on coś, on coś rzuca chyba. A, te, oj, takie jakby pingwinki. Mało mają życia, ale szybko giną. Co jest? Coraz, a to ten pasek furii decyduje, okej. Wtedy więcej nawalam, dobra. Yy. On teraz będzie spadał. Tak, czekaj. Nie, i się zwiększył nagle. Nie wiem, o co kaman, jeszcze z tym paskiem furii. A, chodzi o super atak, dobra, super atak go ładuje. Teraz dobra, spadnie ten pasek i zobaczymy, czy będę walił mniej. tysiąc dwieście, dobra. A teraz, dobra, ten pasek furii decyduje, okej, czaję.
No, otwieramy mojego megaboxa.
Już, zaraz, zaraz, ja spróbuję sobie waleczkę. No jak chcesz, to otwieraj. Nie, nie muszę nagrywać.
To wejdź ze mną.
Ale ja chcę na tym solo.
O.
Nie wiem, kim sobie spróbujemy.
Nie, on nagrasz za chwilę.
Czekaj, jaka jest mapa? Potok czaszek?
Nie wiem, chyba tak.
Może B?
Ja zagrałem M C, wygrałem.
Ja B sobie spróbuję, choć w sumie wysoką mam rangę.
Bo miałem ten, żeby dwie wygrać i... Wygrałem.
No zobaczymy. Ja lu-, lubię akurat walać zadymiarzem, więc to będzie akurat fajne, fajne to będzie ten trybik. Jakieś większe to żądło? Tam jest o, Dynamike będzie do zabicia raczej.
Dynamika.
Nice, dobra, zabiłem Dynamike'a. Wrócimy po tamtego Cube'a. Dobrze, że ten Star Power wziąłem, akurat się przydał. Rosa. Nice, dwa kile. Dobij go. Nice, trzy kile. Ale idę tą B. To będzie dobre, to, to będzie naprawdę dobre do zdobywania puszek. Może B spróbuję dwudziestą piątą któregoś razu. Dobra, zbieramy te cuby. Z kim mam? Z kiełkiem Fio? Kiełek też może być dobry. Tam jest jakiś cube, zaraz po niego podejdziemy. Dobra, zbierzemy sobie, że już żeby to... O, jest kiełek, dobra. No nie, dobra, nie będę dawał mu się tak cisnąć. Dobra, porozbijaj mi skrzynki. No, zaraz będzie spryciarzem teraz będzie. Dobra, ja muszę uciekać. No nie, kiełek. Dobra, nice. czternaście puszek. Ale nice! Ale to jest kozacki tryb, dobra. Będzie grane, będzie wbijane. Dobra. Teraz przechodzimy do Adriana. Nagramy ten Megaboxa.
No i drugie konto Wadiego, Megabox, tysiąc puszek. Tu myślę, że coś trafisz akurat tutaj. No, jest.
Je.
Może taka legenda? Masz duże szanse na legendę czy na legendę?
No duże. Jeden, jeden, siedem.
Trzy. Dobra, trzy, cztery. Rico.
Rico. Ale dobrze, chociaż bardzo rzadki.
No bo rzadki wszystkich masz.
Nie.
A, no dobra.
Albo tak, no.
Moje drugie konto I like B S. Myślę, że jest szansa, żebyśmy tu, tu, tu coś trafili. No, tu mam Pamkę, Piper i Franka, więc akurat... No, szanse ogólnie są, no ale nie będę zły, jak nic nie dropnie, bo spodziewam się tego, że może nic nie być, ale szanse są takie, że może coś być. Zobaczymy, dobra. Więc otwieranie mniej gadania. Robloxik był przy okazji nosem. No i tak jak myślałem.
Tak nagle świeci.
No. Dobra. Tu też będzie łatwo wbijać pucharki.
Ja...
No i teraz na kolejnym koncie Adiego. Nie to już które.
Trzecie.
Tak. Może pokaż, kogo możesz dropnąć.
Kurde, ja nic nie widzę. Okay. Ale tu mam kozackie konta.
Bazę, masz dużo kogo tutaj.
Mam Grifa.
Bibi ostatnio dropnąłeś? Oj, tu ma trzydzieści sześć.
Tak, i Grifa, i Baza, i Gale'a ostatnio też dropnąłem.
Pokaż na dół, to pokaż na dół, pokaż na dół, na dół. A, masz jeszcze Colette i tego. Może coś dropnie.
O co to? O.
Aż no. Aż, aż.
Aż, aż.
Nic nie ma. Ale tak się można było spodziewać. No i konto nasze na komputerze. Tu jest tylko jeans takich lepszych chyba.
Tak, Gina mamy?
No przecież trafiłem. Dobra, już koniec, wyjdź. Ciężko się porusza. W ogóle jedenasty poziom. Dobra, jest powrót. Jeszcze aktualności weź wciśnij, wciśnij. Dobra, już nie. Czekaj, wcisnąłeś sklep?
Nie.
Dobra, wciskaj. Pokażesz postacie jeszcze. <laughs> O, tylko Gina mamy chyba. A, w sensie nie tylko, ale kogoś tam jeszcze brakuje, jest bardzo rzadkich? Chyba tak. Yy, a, w ogóle jeszcze Poko nie mamy, ja nie mogę. No to po...
Po co nam kapoko?
raczej będzie Poko. Poko raczej będzie, mamy tysiąc sto pucharków. Po co nam po co? Uwaga, uwaga. Może taka legenda. Po co? Po co leci? No, mówię.
Po co? Po co nam po co?
No i po co? Są dwa zadymiarze. Dobrze, a jeszcze będą kontem, będą spokojnie.
Na dwóch moich kontach.
No i siemanko widzowie z powrotem. Teraz jesteśmy u mojego kolegi na telefonie. No, wciskamy. Byłeś ostatnio chyba. Coś masz dwie te? Pewnie. Czekaj, w ogóle dawno nie widziałem twojego konta.
Ja nie gram w tą grę już.
Griff. Legendy. Squeak. Dobra. No wiesz, darmowy.
Zobaczymy szansę. Ojojoj. Ojojoj! Ojojoj, jak coś drobnie, to będzie beka. Nic.
A, super, fajnie. No.
Mówiłem, że nic nie będzie. Już jest adrenalina.
Zapraszam.
Siemano widzowie, już jest, która to godzina? Prawie dwudziesta trzecia, no ale jeszcze wbiliśmy opening jack na koncie Marunio, to konto Adriana. No i mamy tutaj Piperę. Jak widzicie, no brakuje nam Rico, Penny, Carla, Jackie, czyli mamy tylko Daryla, no i mamy z takich lepszych właśnie tylko Piper i Daryla. No i mamy dość duży opening.
To na koniec sklep.
Pokażę, tak, na koniec sklep. Pokażę wam szansę. Bardzo rzadki i epic są dość duży. No mityk dość też.
I no legenda też nawet.
Legend w sumie też, no zobaczymy. W tym miejscu właśnie dropnęliśmy Sandiego na tam koncie, to mieliśmy tysiąc trzysta.
No, o tam. O to najpierw.
A, to najpierw, dobra.
Nikoś.
Ty pierwszy, nasz kolega.
Aha, mam skrzynkę, fajnie.
No otwieraj na razie to. Z tego też coś może być.
No myślałem.
Myślałem.
Każdy myślał.
Ale to będzie duży opening.
<laughs> Oprócz mnie.
O nie.
Co wciskasz? Nie wciskaj nic, nie ruszaj. Jakieś szczęście to przynosi, dobra.
Aruś.
Muszę widzieć i nagrywać.
Po prostu patrz na kamerkę.
O, big boxy są najlepsze.
O, ten szczęśliwy z trójki.
Ta, ej, no z trójki. Może.
Może, może coś być.
A!
Aj.
Aj.
To była legenda, no szkoda.
Teraz ja?
Ar, Aruś.
Ty otworzysz już za siódmego.
Ty następnego, Niko.
I coś dropnie. Patrz, coś dropie teraz.
Niko.
No jednak nie. Choć może? Nie.
Ej, no co ja miałem otwierać?
Ja tu. Jest.
Co ty robisz mi?
No jest sobie. Może. Jest! Jean!
Jin!
Co jest?
A, drugie szczęście.
Wszyscy. Jean! Myślałem, że legenda, ale jest dobrze, jest fajnie. Jean na osiemset puszek.
Wy, Niko i Jarek.
Megaboxa może na razie nie.
No dobra.
Żeby zebrać... Albo dobra, Megabox za szansę na innym. Dobra, otwieramy.
Mogę ja?
W sensie szansę po prostu.
Mogę?
No to otwórz tego. A nie, odbu- obydwaj.
No ale ty i Jarek.
Trzy, cztery.
Pięć. Ale może coś być na tych pucharkach. A nie, jednak nie.
Nie, nie.
Nie, Arek, ja otwieram następnego, wiesz o tym.
No wiem.
Ty, Arek, bo nie otworzyłeś Megaboxa.
No.
Nie, teraz musimy zebrać szanse. Zobaczymy, jak szanse spadły. Bo pewnie spadły trochę po Ginie.
A weź tą skrzynkę darmową ze sklepu odebra...
No dobra.
Od...
Nie, to na
Odebraj.
Troszkę sz...
koniec.
<laughs>
Ona by... Ale spadły na legendę.
Nie, no otwórzmy darmową. Darmową do sklepu.
No ja.
No, odbierz, odbierz.
Nie.
No bo ona tylko szansę doda. Jeszcze pięć nagród. Ale to są same skrzynki, więc nice. Czyli widać wszystko?
Z małej skrzynki jakby kruk dropnął, to by beka było.
No dawaj.
Otwieraj normalnie. A ja. Może. Bardziej na osiemdziesiąt osiem.
Nikodem.
Teraz ja?
Tak.
Megabox. Znaczy Big Box.
Big box. Na dwójce raczej bez szans.
Teraz ja.
Fajnie się tak skrzynki otwiera.
No. <laughs>
Szkoda, że tak nie ma czym się wbijać, tylko najgorzej. O, już została ostatnia rzecz. I koniec.
No i nic nie ma. I fajnie.
A jeszcze może wbijemy tego Megaboxa.
Dobra, to może jeszcze wrócimy, widzowie.
To nagramy, nagramy.
Liczcie, że wrócimy. Ale raczej tak. I jesteśmy, obietnica obo obietnicona. I otwieramy jeszcze skrzyneczki. Miejmy nadzieję, że coś jeszcze wydropi. To ja zacznę może.
A Niko Big Bo- Brawl Boxa?
Dobry początek. No, jeszcze... Co zrobiłeś?
No ja nie mogę,
Ja nic nie zrobiłem.
No to ja otworzę Brawl Boxa w takim razie.
no. No Niko, Brawl Box.
No ty otwierasz. A, Niko.
Tylko nie Megabox. Ale fart.
Już myślałem, że, że Megabox.
I teraz Big Box.
<gasps> Po złoto! Polska sztafeta i nie ma. <laughs>
Ilu?
Siedem. Sześć.
Osiem.
I pupa.
I co?
Pupa.
Powiedziałeś pupa?
No na serio. <laughs> Prawdę słyszeliście, widzowie.
Tak.
Dobra. Trudno, ale jeszcze będą jakieś skrzynki.
Kiedy?
Następnym razem takie coś robimy. Nie tu na tym koncie, na różnych.
A ty to w ogóle nagrałeś?
Coś się nagrywa. Mogę nawet na ciebie pokazać.
Nie, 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 nie.
<laughs> Dobra, nie, nie, nie. Nie zobaczyło się. Ale jeśli chcecie zobaczyć twarz tajemniczego Nikodema, to piętnaście łapeczek w górę.
Na moją?
piętnaście. To twoją to zawsze widzieli zakazaną. piętnaście łapek w górę i widzicie, widzicie, zobaczycie twarz tego pana.
Nie, ale oni mnie widzieli.
Tego pana twarz zobaczycie. Tego pana. No i siema widzowie, tym razem witamy rano. Rano tak naprawdę to już jedenasta godzina, bo długo się spało. O północy spać poszliśmy, no były openingi. No jesteśmy Onika znowu. Pamiętajcie, piętnaście łap w górę i zobaczycie jego twarz.
Nie, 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 na pewno nie.
Tak, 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 tak. To znaczy widzicie jego kolano.
Nie, nie. No nie, no czemu?
Tak, tak. Dobra, czekaj, da się to wcisnąć, bo coś się zagowało. Już wciśnij skrzynkę. A nie, dobra, bo nie mogłem wyjść na przykład. Widzisz, zagowało się.
No kurde, co jest?
Popsułeś telefon. No wciskaj, wciskaj. Nie działa?
Działa. Dobra, ja chcę Megaboxa.
No bo ja, ja Big Boxa.
To ty Big Boxa.
Ja Big Boxa, ty Mega Boxa, no. Nic. No teraz ty.
A pokaż swoje kolano w takim razie. <laughs>
<laughs> X D, po co mam kolano pokazywać?
No to po co moje pokazujesz?
Nie wiem, żeby nie pokazać. Dobra, nic nie ma. Zacięło się. Bo zobaczymy, czekaj. Raczej nic nie wbijemy. Megabox jest dopiero za pięć poziomów, a tak nic ciekawego nie ma. Ile masz star pointsów? Zacięło się, czekaj, ile mamy jeszcze? Może coś wbijemy? Zaraz zobaczymy. No, może coś wbijemy, widzowie, postaramy się, zobaczymy. Jak nam będzie szło.
dziesięć leveli to trochę ciężko wbić.
No ale zobaczymy. Masz sto pięćdziesiąt osiem gemów?
Mhm.
Który masz poziom karnetu? czterdziesty? Nie!
Wiem, trzeba szybko wbić.
Nie. Patrz. Niby sezon się kończy za cztery dni, ale patrz. Tu masz dziesięć gemów i wiesz, ile ci będzie brakować do karnetu?
Jeden.
Jednego gema.
Nie.
A ty jest dopiero za pięćdziesiąty drugi.
To dawaj, musimy wbić.
Nie wiem, czy wbiłem pięćdziesiąty drugi. Przez cztery dni, szczególnie, że dzisiaj tylko mogę ci pomóc. Dobra, nara widzowie. U Nikodema może wbijemy karnet, to teraz jesteśmy u Adriana. A to tak on to megabox. Myślałem, że to pierwsze. Jest coś! A nie może być gadżetów.
Jest coś! Nie może być.
Czy masz go w znajomych?
O!
Nie ruszaj.
I nie może być tego. Nie, nie patrz.
Nic.
Nie może być już rzadkich. Może być bardzo rzadkich.
Dobra, legenda.
Karl.
Karl.
Dobrze.
Już już
Przed chwilą Rico
Dobrze.
się.
dropnąłem, no patrz.
No tak, dobra. To się, są się ludziska.
Patrz, Rico.
A pokaż ko- jeszcze, jeszcze to Daryla.
I wczoraj Rico był. Jeszcze Daryl i będzie
Dobra.
A masz kogoś epickiego?
jeszcze, jeszcze lepszy. Nie, nie ma.
Wbijamy u mnie karnet.
Dobra.
Wbijamy u mnie karnet.
No postaramy się, miejmy nadzieję, że wbijemy.
No.
Weź zamknij drzwi. Zamknij drzwi. No siema widzowie, no i wróciliśmy. Udało się, wbiliśmy pięćdziesiąty drugi poziom karnetu, będzie opening, jest karnet, na koncie oczywiście Nika. Jest jeszcze nasza siostra, która też będzie otwierać skrzynki, bo dziewczyny to mają szczęście, prawda? <laughs> Dobra. No i mamy do zrobienia tam Griffa, Squeaka, legendy oprócz Kruka i Bell i Baza. No i zobaczymy jeszcze szansę. No jest dość dużo skrzynek, mówiłem. Zrobimy to i zrobiliśmy, choć trochę nam to zajęło. No szanse nie są zbyt duże.
No z godzina.
No nawet więcej. No i wbiliśmy nawet siedemnaście ka, więc będzie megabox z alei. Zacięło się. Weź to napraw. Dobra, kupujemy karnet.
Ale weź, ja chcę, ja chcę kupić, dobra?
Ty kupuj karnet. No to kupuj. Weź coś się zacina, ten twój telefon.
No nie, po prostu ja mam, szyb, ja mam, ja mam szybkę grubą i... Aha, dobra.
Nie otwórz megaboxa.
Aktywuj.
Gemów nie kupiłeś. Gemów nie wziąłeś.
Oj, kurde.
Gemy. Jest! Ależ my to zrobiliśmy, ale jesteśmy dobrzy.
No chcę, no chcę.
Karnet, najsowo.
Jak mnie zmusili.
Ile jest nagród? Otworzyłem Big Box, ale to już tego otworzę do końca.
No.
Tak, i coś jest!
O, to jest! Gadżet albo Star Power, albo postać. Nie, gadżet.
A, a dobrze, dobrze, że otworzyłem.
Dobra, to teraz... To teraz otwieraj, Lena.
Czekaj, zobaczymy, zaraz czekaj. Zobaczymy, ile jest nagród.
<laughs> Co ty żeś zrobił, Arek?
trzydzieści dziewięć.
I jeszcze walej. <laughs> Jak to kliknął.
O, super kara sobie otwórz.
To Lena, otwieraj y, mega skrzynkę.
Surfer. Ale otwórz kara najpierw. Ale on jest kozacki, tak szczerze. Kozacki skin.
Dialog
Dawaj, to otwieraj.
Lenka.
is my game.
Jeszcze.
Wciskaj.
Jest!
O!
Jest!
Dobrze!
Jest!
Wciskaj dalej, wciskaj dalej.
Jest!
Jeszcze.
Jeszcze?
Cały czas.
Co? No, cały czas.
Jeszcze. Jeszcze.
I teraz zwolnij.
I teraz poczekaj.
Teraz zwolnij.
I teraz poczekaj,
Poczekaj,
I teraz kliknij.
dobra.
poczekaj.
Klikaj.
Klikaj.
Dobrze, i to jest Star Power.
Star Power! I teraz będzie postać.
Dobrze.
Gadżet Star Power i teraz będzie postać.
Brawo, Lenka. Miejmy nadzieję. Dobra, otwieramy sobie to.
Teraz Lena, jeszcze ty otwórz Big Boxa.
Nie, teraz ktoś inny może, żeby się zmieniali.
Ja!
No otwieraj, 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 otwieraj.
Nie, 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 nie.
No raczej nie.
No serio, jedyny ja nic nie dropnąłem.
Tylko ty nic nie trafiłeś.
Dobra.
Pakiet oznak sobie otwórz. Otwórz pakiet oznak. Ciekawe do kogo. Do Piper płacząca, Karla śmie... Ale fajna do Lubi, je brawo. Punkty mocy może zostaw, może trafisz jakie...
Dobra, to na później, to na później, to na później.
Może jakąś postać trafimy.
No, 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 no. Nie, bo ja mam grubą szybkę i musisz kliknąć mocno po prostu.
Ogarnij szyb, ogarnij szybkę. Dobra, teraz ty, Niko.
A ja mogę?
Za, za, dobra, to Lenka, no.
No dobra, to niech Lena otworzy, a później już ja będę z wami. Po prostu.
Teraz Hanis, bo było pięćdziesiąt jeden monet, no. Dobra, już ja przeklikam Lenka.
Nie, nie.
Dobra.
Megabox to ty, Niko, teraz.
Spoko.
Coś jest, coś będzie postać.
Tu nie wciskaj, tam jest... Nie.
Aj, szkoda.
Karla chyba wymaksowaliśmy, jak się nie mylę.
Ej, bo e, e, jakoś
Aruś, albo Lena, albo Niko.
Mogę teraz ja.
słaba, jakoś słaba. Ej. Jakoś.
Może?
Może.
Nie.
Dobra, to daj mi teraz chwilę potwierać.
To teraz ty otwieraj. Tylko powoli. Nie. Na środku wciskaj, tam jest najniższa ta szybka. No wciskaj, przecież nic nie ma.
O! Mam nową lepszą. A nie, jeszcze nie mam.
Nie, dwie, dwie te.
dwieście monet. O, dobra, zły bas.
Bas.
No zły.
Oj.
Nowa postać! <laughs>
<laughs>
Najsowo. Daj może Lence, Lenka, Lenka lubi otwierać, niech sobie otwiera.
Odznaka od razu. Ej, ja chcę megaboxa otworzyć.
Jak już tak czekała na nas tyle. Było blisko.
Teraz Arek Megaboxa, bo on jeszcze nie otwierał.
Tak? Co się stało? A, dobra. Teraz ja mam otwierać megaboxa?
No, otwórz sobie.
A ktoś jeszcze nie otwiera?
Ja.
Dobra, odrzuciłem.
<laughs> Discord dzwonił.
<laughs> Nie.
<laughs> Piątka. Kurde.
Co teraz?
Najgorzej, jakby ktoś teraz dzwonił, na przykład mama. <laughs>
Jest!
Jest coś. Postać, postać.
Postać. Teraz jest postać, bo jest za mało monet. Postać.
Naprawdę?
Nie, nie wiem, może. Postać. Ah!
Kurde.
Pas?
Najgorzej. Na środku klikaj, bo na...
Ten ryk.
<laughs> No. Ale weź.
Wszystko widać, co się martwisz, stary. Teraz ja...
Mogę?
Mis jakieś mają.
Mogę?
No to otwórz, no.
No, otwórz mi proszę.
Potem Lenka, tak, potem Lenka.
A mogę B?
Może? Nie, czterdzieści trzy, to to jest pechowa liczba. W sensie co nic.
Siedem.
Czekaj, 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 bo coś się stało.
Nie, nie! O dobra, już.
Dobra, już, już, już. Może? Jest!
Patrz, jest coś.
Gry!
Jest!
Brawo!
Jest!
Ja nie wierzę, brawo Lenka!
Jest! Jest! Grifa mi dropnęła.
Najsowo!
Dwie nowe postacie.
Mówiłem, że dziewczyny mają szczęście.
Kozacko!
Dobrze, let's go!
Dobra, to otwieraj jeszcze mega skrzynkę, Lena.
Cześć, zobaczymy, czy szanse nie spadły.
Raczej spadły.
Poczekaj!
Siedem nowych rzeczy.
Yy, poczekajcie, kto otwierał ile megaboxów?
Na mityka są jeszcze dobre, na legendę są takie ten.
Yy, Arek, ile otwierasz megaboxów?
Jednego. Ktoś jeszcze nie
Jednego Lena.
Ja nie otwierał,
otwiera?
Ja jeszcze nie otwierałam.
ja nie otwieram. Otwierałeś pierwszego megaboxa.
Tak.
Nie, drugiego, drugiego.
Adrian, to teraz Adrian. Ale jeszcze będzie.
To Adrian otwiera, a później ja chcę.
Jeszcze, jeszcze są cztery megaboxy, spokojnie.
Trzy.
No to niech Adrian teraz otwiera jednego megaboxa, a później już ja chcę
Trzy.
No to otwieraj, Adrian.
otwierać.
Adrian.
Cały czas jakby.
No teraz raczej po Griffie nic nie będzie raczej.
No teraz wiadomo.
Mo- może coś będzie.
Yy, punkty mocy dodamy później, może jeszcze jakieś legenda.
No to otwórz jeszcze mało skrzynek. <laughs> Jakaś legenda. Do Grifa dodamy.
Dobra, otwieraj. I Lence Megaboxa damy czy nie?
Ale y, uważaj, bo padła jakość. Nie, już nie.
Jest!
Patrz.
Znaczy dam Lenie Megabox.
Może daj jej. Aj!
Dobra.
Ale os ósma rzecz.
To ja chcę jeszcze otworzyć Megaboxa, a później już Lenie dam tego z alei, dobra?
Co teraz? Dobra, to otwieraj.
A no jeszcze cztery, to... Czekaj.
Nie.
Niko.
Zobaczymy, na razie otwieraj. Nie, już myślicie o przyszłości. Yy, minkę się najpierw otwiera. Widzisz, bo to pecha przynosi, jak się minkę drugą otwiera.
Mm.
Ile było megaboxów ogólnie? Siedem czy osiem?
Dobra, nieważne, już nie, nie
Nie wiem, dużo, bo... Yy, dobra.
Czego?
rozliczajmy.
Tak. Wciskaj. No teraz po Griffie raczej.
Ale dużo monet będzie, można będzie ulepszyć od razu Grifa na lepsze.
Dobra.
Te.
I Big Boxa to kto?
Ty!
No.
No, ty otwórz.
Może. Nie.
Teraz...
A kto teraz?
Ej, już koniec z alei?
No, wszystko.
Ja to mało tego.
Jak mało. Dobra, Megabox.
<laughs> Ja
Ni
Kto teraz?
chcę, ja chcę.
Niko został, no. Zalej. Może coś, może coś, zalej. Było pięknie, jest pięknie.
Może coś.
A, no przewijaj.
Życie. Dobra.
Ale i tak jest ładnie. Grifek dropnął.
No.
Yy, czekaj, jeszcze te punkty mocy dodamy. Szanse są nie takie złe, tak szczerze.
Ale weź pokaż. Myślisz ty?
Pokazałem szanse, spokojnie.
Dziewięć klejnotów, kozacko.
Gdzie? No ale... Zacięło się. Jak jednego klejnota nam brakowało, byśmy mniej otworzyli. Dobra, tak, to punkty mocy sobie pododawaj. Do Grifa dodajemy, czy do kogoś innego?
No, no do Grifa wszystko.
Wszystko?
A nie, bo są dwie nowe postacie.
Do, do baza coś jeszcze.
No, do baza coś dodaj.
To teraz do baza, na zmianę.
Ale będzie grane, kurde.
Teraz do Grifa. Teraz do, może teraz dwieście, to może do kogoś... O, do, do Kruka może. Będziemy kończyć go.
Nie, no to dawaj już do tych nowych postaci.
Do Grifa czy do baza?
Dobra, to do nich będzie do kruka. Już go skończmy.
Tego...
No i do kruka.
Do Kruka skończymy? Dobra.
Jeszcze nie skończyliśmy.
Dobra, wszystko. piętnaście razy z Grifem i bazem możesz sobie grać za tysiąc misji.
Ale to za chwilę, za dwa dni się kończy.
Dobra, zobaczymy, co się stało.
Za dwa dni to się kończy ta misja.
Dobra, mamy tak, Grifa mamy. Brawo, Lenka. Baza mamy z karnetu.
Brawo dla mnie, że <laughs> wbiłem.
Brawo, że otworzyłeś baza. No nie wierzę. Ta szybka jest denerwująca. No to mamy...
No, wiem, bo jest gruba.
A, to gadżet do Barria to wcześniej chyba dropnął chyba.
Mhm. Ja cię...
I jeszcze tak wychodzić i wchodzić. Star gadżet do... O, masz tego fajnego skina.
I teraz ja spróbuję, patrz, patrz.
No wciskaj, wciskaj.
Mhm. Tadam.
Co tu jeszcze mamy? No tutaj się da.
A nie, to, to nie tą stronę.
Do Bibi był ten gadżet hat z pierwszej skrzynki.
Czekaj.
O, udało się.
Tadam.
Do Bula był Star Power.
Ale nie
O.
Tadam.
I do Nity gadżet.
nawalaj w to.
Dobra.
Nie, nie było Donity. On już miał, on miał dwie rzeczy już.
Jeszcze coś?
Ja już miałem dwie.
A, do Broka gadżecior.
Już też miałem.
Dobra.
Tu, du, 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 du.
To się ma, widzowie, zostawiacie opeczki. No i piękny opening, trzeba przyznać, że ładnie to zrobiliśmy.
O, udało się.
Na razie, widzowie.
No i siemanko widzowie, dwudziesta pierwsza czterdzieści pięć. Legia niestety przegrywa jeden zero. Mam nadzieję, że jak ten mecz się skończy, to będziemy w Lidze Europy.
Tak?
Zabierz chomiczunia. I jeszcze otwieramy skrzynkę na koncie mamy. Co tu do drapnięcia? Nie wiem, co gadać. Griff, Byron, Squeak, wszystkie legendy, Gale, Ruffs i Bass.
Teraz Griff poleci.
Może i poleci. Zobaczymy jeszcze szansę. W przyszłym sezonie tutaj sobie karnet. A, a, otwier...
O, oj, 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 było blisko.
Może wbijemy, czekaj.
Ej, dawaj teraz spróbuj.
Nie, za trzy dni. Ej, trzy dni to może wbijemy.
Ej, pokaż ile ten, ile, pokaż ile, ile nam wystarczy.
Trzy dni to wbijemy coś. Szanse, czekaj.
Ile jeszcze mamy ten. I którą rangę możemy wbić, pokaż.
Wbijemy, ale co wystarczy? Nie, ale po co teraz?
No zobacz, bo mamy, możemy na dwudziestą.
Teraz otwieram Megabox. Później zacznę.
No.
Teraz otwieram Megaboxa. Będzie jeszcze trzy dni. Zabierz chomiczku.
Chomik zasłoni liczbę.
Może już duże... Wiem.
Aj, mógł zasłonić tą liczbę, była masakryczna.
No i nic się nie stało.
No pokaż, co możemy wbić.
Dobra, wziąłem szansę. No ale widzowie, miejmy nadzieję, że Legia w Lidze Europy.
Pokaż, co możemy wbić.
No i siema widzowie, kończymy tę serię otwierania skrzynek Megaboxem na koncie. Jak się to nazywa? A D jedenaście chyba. No. Siedem! Ale dobrze, że to nagraliśmy, najsowo. No i piękne zakończenie otwierania skrzyneczek. Ale nice. Jakaś postać może. O, ten co mówiłeś, gadżet. No, dwa gadżety.
Aj.
Ale i tak najsowo, siódemeczka.
No.
Tak na zakończenie, no nie ma za co widzowie. A jeśli chcecie więcej takich odcinków z otwierania megaboxów i tych innych, to dużo łapek w górę musi być. Liczę na to. Dobra, siema.